Niezwykłe i bardzo szczegółowe dzieje Białej Podlaskiej w latach 1939 -- 1944. To wszystko dostępne w kolejnym tomie monografii miasta, którego promocja odbyła się w sali konferencyjnej Bialskiego Starostwa. Chętni mogli zakupić książkę w specjalnej cenie, a także otrzymać autograf od jednego z jej autorów, Jerzego Flisińskiego.
Problematyka w sensie naukowym II wojny światowej była mi dotąd to po trosze obca. Oczywiście znałem historię i znam historię II wojny, ale tak jak znają przeciętny obywatel, powiedzmy z podręczników szkolnych, tu trzeba było wejść w szczegóły i to jeszcze dotyczące bardzo konkretnego i bardzo specyficznego regionu, jakim było i jest południowe Podlasie.
Chętnych, a raczej żądnych poznania historii Białej Podlaskiej nie brakowało, dlatego frekwencja podczas spotkania dopisała.
Bardzo się cieszymy, że mogliśmy przyłożyć jako Miejska Biblioteka Publiczna w Białej Podlaskiej rękę do powstania tego wydawnictwa, ponieważ jesteśmy wydawcą. Jest to monografia bardzo ważna, co widać po frekwencji chociażby, prawda, dla mieszkańców i dla całego miasta. Jest to monografia bardzo bogato udokumentowana, jeśli chodzi o prowadzone kwerendy w przeróżnych archiwach. I myślę, że takiej monografii nie mają wszystkie miasta, z czego się bardzo cieszymy, że się wyróżniamy.
Monografia zawiera potężną dawkę historii, co ważne napisanej prostym, przyjaznym dla każdego językiem pozbawionym naukowych, często trudnych do zrozumienia pojęć.
Wszystkie mam praktycznie z dedykacjami, czyli to jest taka jakby już sprawa kolekcjonerska. No, czyli nie być tu dzisiaj na tym spotkaniu, no to tak jakby nie być bialczaninem. Uważam, że to wiąże. Nie ostre słowa, masz rację, ostre słowa, tak uważam. My za bardzo, za mało się jednoczymy z miastem. Wiesz, takie moje odczucia, że popadamy w euforię Lublina, Warszawy, a zapominamy, że to są nasze korzenie.
Druga część trzeciego tomu monografii Białej Podlaskiej w dużej mierze powstała dzięki obfitemu materiałowi zebranemu przez nieżyjącego już profesora Henryka Mierzwińskiego.